Oto Mieszko Włodarczyk, mistrz koszykarskich trików. Z piłkami do kosza potrafi zrobić wszystko, wzbudzając zachwyt widzów. Mieszko był gwiazdą Młodzieżowych Mistrzostw Polski w streetballu, czyli koszykówce ulicznej. Zawody rozegrano na rynku we Wrześni.
Tutaj grają, powiedzmy, jakby mistrzowie poszczególnych województw. Zgromadziliśmy tutaj osiem drużyn żeńskich i szesnaście drużyn chłopców. Finał ten odbywa się we Wrześni z tego względu, że yy, już w ubiegłym roku graliśmy tutaj takie rozgrywki, które prowadzimy też jako stowarzyszenie w ramach tak zwanego Grand Prix Wielkopolski. I wtedy, rozmawiając z burmistrzem, burmistrz wyraził zainteresowanie, czy można by we, we Wrześni przeprowadzić zawody o randze ogólnopolskiej, takiej właśnie jak finał Mistrzostw Polski. I stąd jakby nasz pobyt, bo przychylność pana burmistrza była, nam to też pasowało, bo to jednak promuje mimo wszystko Wielkopolskę, stąd jesteśmy tutaj i miło te rozgrywki tu prowadzimy.
Streetball to bardzo szybki, dynamiczny i efektowny sport. Do jego uprawiania nie potrzeba ani hali, ani boiska, ani nawet dwóch koszy. Do Wrześni przyjechali najlepsi nastoletni zawodnicy z całej Polski. Całą pulę zgarnął G T K Gdynia. Mistrzostwo Polski zdobyły męski i żeński zespół nadmorskiego klubu.